Dzień dobry, kochani, Vlog Rafika się kłania. Przepiękny wtorkowy dzień. Przepiękny wtorkowy dzień. Pogoda bonbon. A gdzie ja jestem? Jestem w Czechach. Jestem w Czechach na przepięknym kąpielisku. Przepiękne platformy. Już żałuję, że nie wziąłem Blue Nemo, że nie popływałem, nie ponurkowałem, bo na pewno by fantów wpadło trochę więcej. Na pewno. To nie tak, że na pewno, ale mogłoby coś wpaść. Tu są ryby. Próbuję jeszcze je nagrać kamerką. Jest ich bardzo dużo, małych rybek. A tu są moje fanty z dzisiaj. Są pierścionki, jakaś biżuteria, są monety. Jeżeli chcecie zobaczyć, co Rafik dzisiaj naśmigał w tej wodzie, zapraszam. Vlog Rafika. Jak się będzie podobało, zostawcie co chcecie. Komentarze bardzo też mile widziane, bo super się na nie odpowiada. Pozdrawiam jeszcze raz, miłego.